Siemandero, siemandero. Witam Was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać nowy nabytek mojego znajomego Piotrka, który jechał z nami do Gdańska. Jak pamiętacie, to jechał ze mną oto moim wehikułem czasu tym. I on sobie też teraz niedawno zakupił samochód i czekam na niego, żeby tu przyjechać, żeby Wam pokazać, jakie on sobie auto wybrał, jakie on zdecydował się i wszystko podpytamy, zobaczymy, jak to auto wygląda i tak dalej, i tak dalej. Także zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Jedzie, jedzie. Jak już widzicie, to jest Reno ZOE. A zaraz wszystko podpytamy w aucie, jak sobie pojeździmy, jaki to jest rok i tak dalej, i tak dalej. No i mamy właściciela. Zaraz się z nim przywitamy. Witaj.
Cześć.
Powiedz sobie widzom nam, co żeś to kupił?
Kupiłem Zosię.
<laughs> No.
Reno ZOE.
A teraz powiedz nam, czy wiesz, co prawdziwy użytkownik elektryków potrzebuje mieć ze sobą?
Węgiel?
Węgiel, nie węgiel. A na szczęście ja mam przygotowany dla Ciebie taki prezent o tutaj ode mnie i od klubowiczów. Także zapraszam Was do bagażnika, bo w bagażniku to mam w swoim aucie. Nie jest to jakiś duży prezent, no ale zawsze to jakiś jest. A w prezencie mamy oto takie coś, takie zabaweczki. Zaraz Wam wszystko pokażemy. Czyli tak, pierwsze to mamy naklejkę, także wręczam Ci naklejkę, zaraz sobie nakleisz na klapę bagażnika, żebyś był prawdziwym użytkownikiem elektryka i klubowiczem.
Dziękuję.
Tutaj mamy jeszcze taki zegar dla Ciebie. Wiesz, do czego służy?
Nie.
Jak na przykład przyjeżdżasz na ładowarkę i będziesz stał i się dłużej ładował, to wtedy tylko sobie tutaj kręcisz, że na przykład będziesz kończył ładowarkę o na przykład 15, 14 godzinie i inni użytkownicy będą o tym wiedzieli, żeby po prostu, że ty będziesz stał do 14.
O, super.
Wiadomo, jeszcze używaj aplikacje typu PlugShare, bo z tego większość ludzi powinno korzystać i wtedy na telefonie będą wiedzieć i tak dalej, ale jak ktoś nie korzysta, to na przykład możesz dać, że będziesz ładował do 14 i tak dalej.
Super, dziękuję.
Tutaj masz ode mnie jeszcze węgiel, żeby Ci nigdy paliwa nie brakło do Zosi. Tutaj masz jeszcze ode nas przedłużacz, żeby sobie zwiększył zasięg. No nie?
Super.
No bo to widzieliście, w Lionie zwiększyłem zasięg, więc tutaj tobie też zwiększysz.
Dziękuję.
No i czego jeszcze nam brakuje, to opicia samochodu, więc tutaj Ci wręczam, żebyś, wiesz, nie może tak jak statek, że uderzasz, no ale wiesz, co z tym zrobić.
Wolałbym nie.
Także zobaczymy teraz, jak on sobie to poradzi. Nakleimy pierwszą naklejeczkę, później oblejemy Zosię i przejedziemy się samochodem, pogadamy, jaki to jest rok, jaka bateria, jakie jest zużycia i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, co będziemy wiedzieć. Także jedziemy. Myju, myju, jak się nie umyło samochodu wcześniej.
Myjemy, myjemy.
Pucuj, pucuj, chuchnij jeszcze ze dwa razy.
No i czyń honory, jako prawdziwy klubowicz.
Czemu?
Umiesz naklejać naklejki?
Czemu to tak trudno się rozkleja? Nie wiem, okaże się za chwilę. Ale żona mnie zamorduje za tą naklejkę.
Może tak źle nie będzie. Pomalutku, mamy czas. Naklejka musi ładnie wyglądać, ładnie się prezentować.
Ręce mi się trzęsą jak w dniu ślubu podczas zakładania obrączki.
<laughs> No takie zakładanie obrączki w sumie, no. Tutaj jeszcze dodam od siebie, że jak ktoś nie ma takiej naklejki, a chce, to napiszcie, postaram się Wam albo wysłać, albo gdzieś się spotkamy na trasie, czy tam gdzieś na ładowarce, to Wam takie naklejki dam, bo mam.
Patrz, czy będzie prosto.
Czujesz się jak prawdziwy klubowicz już?
Oczywiście. Mam naklejkę i najważniejszy węgiel.
I tak wygląda prawdziwy klubowicz. No i przy okazji tutaj, że węgiel się wozi w bagażniku, to jeszcze zobaczymy, jaki jest duży bagażnik. Dość głęboki.
Bagażnik jest elegancki.
No, ale prawdziwy pakiet teraz jest właśnie w bagażniku, czyli przedłużacz i węgiel.
Gdzie ja tu trupa wsadzę? <laughs>
No i dawaj, czyń honory, żeby się spisywało.
Ale to znaczy...
No jak chcesz, to możesz i tak, no nie wiem.
Nie, boję się, że szybę rozbiję.
<laughs> Ja to bym opijał bardziej, no. Tutaj jeszcze podziękowania dla jednego z widzów, co nam wręczył flaszkę.
O.
Jak będziemy do końca opijać samochód jeden, jak i Liona, gdzieś na jakimś filmie, to od razu z góry Wam dziękuję tutaj widzowi jednemu, że nam dał za ten wyczyn, to żeśmy zrobili do Gdańska. Od razu tu Wam powiem, że pod tym filmem, że jak będzie 1000 łapek, to jedziemy oto tym samochodem też do Gdańska. I będzie live'ik.
Uwaga!
Aj, nie chcę wyjść.
To jak za pierwszym razem.
Dawaj, jedziesz. Jest, oblana Zosia. <laughs> No, szampana sobie wypijemy już, jak auta odstawimy pod ładowarkę, żeby się ładowały. A teraz wam jeszcze pokażemy auto 360, jak ono wygląda. Proszę was bardzo. Ładna felga. Moim zdaniem ładny samochód. Tutaj mamy takie niebieskie lampy, fajnie. Naklejka EV Klub Polska i od razu już w ogóle inaczej samochód wygląda z taką naklejką. Jak macie jeszcze jakieś pytania na temat tych naklejek białą, czarną, to oczywiście mam, cały czas zapraszam. Tak to wygląda. Port ładowania mamy tutaj z przodu, bo tam nie ma nigdzie, albo otwierany z pilota. O. I portem ładowania jest tylko AC typ 2, 22 kW.
Tak mówił ten, który sprzedawał samochód.
A my będziemy wszystko testować. No i jesteśmy już w środku w Zoe. Jedziemy się przejechać i przy okazji podpytamy trochę Piotrka o tym samochodzie. Także jedziemy. No to pierwsze pytanie tak. Wiemy o tym, że to jest marka Reno ZOE.
Tak.
Pierwsze pytanko, jaki to jest rocznik samochodu?
No chciałem młodszy, ale jest 2013 rok. Taki się udało w miarę znaleźć.
2013 rok. No, czyli mamy auto 10-letnie w sumie.
Dziesięcioletnie, tak.
No to pewnie jeszcze będą tutaj widzowie nasi chcieli wiedzieć, ile to ma przejechane.
To ma przejechane 156 tysięcy kilometrów.
Czyli widzicie, auto, które ma 156 tysięcy przejechane, jeszcze dalej jeździ i będzie jeszcze, sądzę, drugie tyle zrobi i tak dalej. No i teraz jaki mamy tutaj wielką baterię?
Fabrycznie tu jest bateria 22 kWh.
22 kWh i to jest netto czy brutto?
A które jest które? <laughs>
<laughs> Netto to jest podawane, jeśli mamy użytkową tak zwaną, a brutto to jest jak są jakieś bufory.
A dobra, no to ten. To mamy netto. To mamy netto.
Netto 22 kW.
Tak.
No, wiemy jaką tu mamy degradację baterii?
Wiemy, sprawdziłem w końcu wczoraj. Udało się, znaczy degradacja baterii SOH to jest 80%, czyli 20% baterii już nie ma.
Ale tu jeszcze wiem o tym, że my mamy, ja mam tu jeszcze troszkę z tego autem też no, informacji, więc tutaj wam jeszcze powiem, że ta bateria nie jest tutaj, obojętnie, jedź sobie gdzie chcesz.
No to jedziemy tu.
Wiem o tym, że ta bateria nie jest tutaj od nowości, bo to auto przyjechało skąd, jeszcze nam powiedz?
Z Francji, początkowo sprowadzone do Polski.
Do Warszawy, tak?
Tak, do Warszawy.
Do Warszawy. No i później on to... Ty nie kupiłeś to w Warszawie, tylko ty kupiłeś to w okolicy Krakowa, tak?
Tak, w okolicach Krakowa.
No, także to nie jest auto z Warszawy, to po prostu ktoś sobie kupił auto, pojeździł chwilę i stwierdził, że...
Tak. Pojeździł dokładnie rok pojeździł. Potem stwierdził, sprzedał samochód, kupił go komis w Krakowie. I ja odkupiłem w zasadzie, można powiedzieć, od właściciela, który kupił od tego komisu. Zawiła sytuacja. <laughs>
No oczywiście rok ktoś pojeździł takim samochodem z taką małą bateryjką i sprzedaje po prostu, żeby kupić pewnie coś innego, większego, tak? Czy nie wiesz, nie masz chyba takiego?
No, generalnie obecny właściciel stwierdził, że no, dodam, że to był starszy, były właściciel, od którego kupiłem ten samochód.
Były właściciel.
To był starsze małżeństwo, o tak to powiem. Starsi od moich rodziców, więc powyżej 60 lat, tak lepiej. I po prostu dla nich ten samochód był czarną magią, bym tak powiedział. Gubili się we wszystkim i tak.
Czyli nie mieli po prostu standardowej wiedzy, którą pasowałoby nabyć przed zakupem samochodu.
Tak. I pan stwierdził, że no to dla żony miało być. Oczywiście zastanawiam się do dziś, czy to jest prawda. No ale żona nie chce tym jeździć, bo ona się w tym gubi i faktycznie, bo wyrwała przełącznik od poduszki powietrznej, jak chciała wozić wnuki, więc chyba też trochę na bakier z tym była. No i generalnie co? Generalnie no stwierdzili, że oni będą chcieli się tego pozbyć. No i akurat jak się znalazło ogłoszenie, które mi zresztą podesłałeś, się okazało, że zadzwoniłem pierwszy, pojechałem oglądać i samochód był w takim stanie, że no stwierdziłem, że warto go kupić, bo oglądałem już inne i naprawdę, jeśli chodzi o blacharski stan i ogólnie podzespołów jezdnych, tarcze hamulcowe, zawieszenie, sprężyny, to no, były samochody może i z lepszą baterią, większą przede wszystkim, ponieważ w tych samochodach różnie robi się.
<laughs> Tak.
Praktyki są takie, że po prostu ludzie montują inne baterie od innych większych samochodów, czy też Zoe, ale z większą pojemnością.
No bo tutaj musimy dodać, że Zoe generalnie jak wychodziło z fabryk, to tam nie mieliście baterię na własność, tylko mieliście baterię tak jakby w dzierżawie, czyli ją wynajmowaliście i tak dalej, i tak dalej.
W dzierżawie. Tak.
Więc przeważnie jak patrzycie na ogłoszenia i te Zoe są naprawdę bardzo tanie, bo można nawet wyrwać Zoe dwu-, trzyletnie, to nawet pięcioletnie za 15 tysięcy. To są auta przeważnie bez baterii, do tego musisz sobie jeszcze baterię kupić. A ty masz w ogóle jakąś wiedzę, ile taka bateria w ogóle kosztuje?
Do takiego auta, żebyś miał na własność?
No taka bateria do takiego samochodu, żeby mieć ją na własność, używanego oczywiście, takim jak jest ten, to 22 kWh lub 26 idzie kupić w przedziale cenowym 22 tysiące do powiedzmy 28-30, w zależności od tego, w jakim stopniu degradacji jest ta bateria, nie?
Czyli kolejny mit, że bateria ponad 100 tysięcy nie kosztuje.
No nie kosztuje. Kosztuje tyle bateria, bateria jest sprawna i
20 tysięcy. No, czyli macie około 30, dajmy już górną kreskę 30 tysięcy plus właśnie tutaj zakup samochodu tam na przykład bez baterii 15 tysięcy, to macie 45 tysięcy, takie Zoe możecie kupić. Jeśli możesz nam zdradzić, to w ogóle ile dałeś za ten samochód?
ile dałem za ten samochód? No ogólnie wyszedł ponad 30 tysięcy, także 32 tysiące wyszło wszystko, nie?
30 tysięcy. Czyli da się kupić elektryka tanio, można powiedzieć, bo to jest dość tani, budżetowy elektryk, tak?
No budżetowo, budżetowo, nie?
Bo 10-letnie auto, pamiętajcie, 10-letnie auto ma 30 tysięcy, ponad 30 tysięcy dałeś, tak?
Tak.
No to jeszcze najważniejsze, jakie udało Ci się uzyskać tutaj zasięgi w tym samochodzie?
Najważniejsze, czyli tak. Generalnie jak się ten samochód naładuje, <clears throat> z tym zużyciem około 16 kWh na 100 km, którym zrobiłem, pokazuje, że ma zasięgu 100 km, jak jest naładowany do pełna. A tak.
Czyli 100 km można zrobić na pełnej baterii.
Do pustego nigdy nie rozładowałem, ale generalnie w tym, co było w baterii, czyli bateria była pełna, jak wyjeżdżałem z domu, no to liczmy, że mamy 22 kWh i 22 zabrałem na mieście, zrobiłem 200 km w piątek. Deszczowy dzień.
Czyli da się jeździć.
No pewnie, że się da jeździć.
No
Jakby się nie dało, to bym nie kupił.
to teraz tak, bo tutaj mamy ładowarkę, tylko tak jak widzieliście, typ 2AC. Z jaką mocą możemy się to maksymalnie ładować? Bo jak byłeś na ładowarce, to już sprawdzałeś takie rzeczy.
Sprawdzałem takie rzeczy i teraz tak, tu jest ładowarka pokładowa 22 kW, czyli już wiemy, że ten samochód pod ładowarką powinien spędzić godzinę, jak na tą pojemność baterii.
Bo to matematycznie jest, liczycie, tak?
Tak, 22 kWh, ładujemy 22 kW, więc mamy godzinę, wtedy mamy 22 kWh. Tak to się liczy. <clears throat> Natomiast no ja nigdy, znaczy w tym momencie jak jeździłem w piątek, nie rozładowałem auta do zera i nie ładowałem go do 100%. Po prostu miałem chwilę czasu, podłączyłem i potem jechałem dalej. Generalnie nie spędziłem dłużej pod ładowarką jak 20 minut. 20 minut, tak jakoś było.
No jak widzicie, no.
No i zrobiłem wielkie oczy, jak się okazało, że rachunek za ładowanie jest zero.
To powiedz nam jeszcze, gdzie się ładowałeś za te 0 zł, bo chyba nie u teściowej.
Nie u teściowej, nie. Ale u teściowej będę się ładował. Przede wszystkim u teściowej, żeby jeździć za zero. Natomiast ładowałem się, można powiedzieć, że moje jazdy fundowało miasto Niepołomice. Ładowałem się na parkingu Park and Drive w Podłężu, koło Niepołomic.
No i tam macie właśnie, możecie zawsze się naładować. Tam jest ładowarka 22 kW AC?
AC, tak.
22 kW. I tutaj pamiętajcie, że niektóre auta nie przyjmują 22 kW tak jak tutaj, bo na przykład mój Lion, jakbym podpiął się na AC, przyjąłby tylko 3 kW, a tutaj macie 22 kW. To zobaczcie, jaka to jest przewaga gigantyczna, tylko że u mnie jest CHAdeMO, a tutaj nie ma. Więc tutaj jest też takie troszkę inaczej to rozwiązane, więc na to zwracajcie sobie uwagę <clears throat> na złącza i na proces ładowania, ale sądzę, że ty ten samochód będziesz używał tak jak ja Liona, czyli dookoła komina i będziesz większość ładował z domu, z gniazdka, tak?
Tak. To ma być ładowane z gniazdka, ewentualnie w domu, ewentualnie u teściowej i czasem w pracy, nie?
W pracy masz też taką możliwość ładowania?
Znaczy są zamontowane dwie ładowarki, tylko jeszcze nie jest określone, w jaki sposób można je używać i ewentualnie płacić za prąd pobrany, nie? Bo przypuszczam, że to nie będzie za darmo całkowicie, natomiast może być płatne, ale zobaczymy, jak będzie dla pracowników, to się wszystko okaże.
Dobra, no to następne pytanie, jedziemy z następnym pytaniem. Skąd w ogóle taki pomysł na elektryka? Skąd ci się to urodziło?
No jak to skąd mi się urodziło? Generalnie już o tym myślałem, bo mam fotowoltaikę na dachu. Zostaje rocznie około 1000 kWh w Tauronie, które będzie przepadało. Dodatkowo dorobiłem sobie jeszcze magazyn energii 10 kWh i do tego magazynu, a czy ten magazyn jest ładowany przez panele fotowoltaiczne, tam są 4 panele 350, czyli 1,2 kW. Ładuje to. No i generalnie trzeba to zużywać jakoś. Bo nie możemy prądu trzymać tylko w akumulatorach, nie?
Czyli łączysz PV z EV tak naprawdę.
Tak, przyjemne z pożytecznym.
Czyli będziesz, można powiedzieć, że będziesz jeździł za darmo.
No,
Czy już będziesz jeździł za darmo, czy fotowoltaika ci już zwróciła?
fotowoltaika się już zwróciła.
Czyli zobaczcie, tak jak właśnie...
Podstawową fotowoltaikę mam od 3 lat. Tylko trzeba zwrócić uwagę, że ja nie kupowałem instalacji, nie zamawiałem w jakiejś firmie, żeby mi ktoś wykonał, tylko wykonałem ją samodzielnie. Jest 6,8 kWh, kilowatopika dokładnie. I generalnie wyprodukowała od 2019 roku 22 tysiące kWh. Gdzie można powiedzieć, że przed montażem instalacji fotowoltaicznej rachunki za prąd u mnie w domu, gdzie jest nas 6 osób, wynosiły w granicach 370-400 zł miesięcznie, plus dopłata za większe zużycie, wyrównanie tak zwane co pół roku.
Więc łatwo można policzyć, że to jest kwota około 4-5 tysięcy rocznie. Natomiast zakup paneli i inwerterów, a dokładnie jednego inwertera, policzmy podstawową fotowoltaikę, podstawową tą on-gridową, no to wyniosła mnie 16 800 zł razem z konstrukcją, moim montażem, z czego udało się pozyskać dotację Mój Prąd 5000 zł, czyli już mamy 11.
Złotych. Czyli 7.
Od całej kwoty minus 5000, czyli od 11 tysięcy dało się jeszcze odliczyć podatek 20%, tak jakoś było zwrotu 2100 zł. Więc już mamy 9 tysięcy. No i przyjmijmy, że po 3000 przez 3 lata zarobiła fotowoltaika, no to jest na zero. W tym momencie jedziemy na plus.
To teraz rozumiem, że jak się już zwróciła, to już możesz tą fotowoltaikę wyrzucić do kosza, no nie? Bo to tutaj nieraz czytam, że to fotowoltaika to 5 lat, 10 i do kosza, no.
I ja bym powiedział, że po tym paru latach eksploatacji to uzyski nie zmieniły się w ogóle. Biorąc pod uwagę to, że zmienia się aktywność Słońca przez nasze 11 lat cyklu tego właśnie, tej naszej gwiazdy, to nie wiem, czy ten rok był ciutkę słabszy, ale zeszły naprawdę no, ponad swoje możliwości instalacja fotowoltaiczna zrobiła, nie? Więc
Więc można powiedzieć, że teraz będziesz jeździł za darmo.
tak.
Po prostu będziesz jeździł za darmo. Kupiłeś auto za 30 tysięcy z haczykiem, zwróciła ci się fotowoltaika, nie wiesz, co z energią robić. Na paliwo ile wydawałeś w ogóle autem swoim?
No, tu trzeba powiedzieć, bo mamy w domu dwa samochody. Jeden 20-letni na LPG, drugi jest 19-letni na benzynę, żony. No i trzeba by podkreślić, że tak, żona w roku przejeżdża około 15 tysięcy kilometrów, gdzie każde 100 kilometrów paliwa w obecnej cenie, czyli 7 litrów na 100 kilometrów, no to wychodzi w okolicach 50 zł. No to już mamy kwotę około 7 tysięcy, jak dobrze liczę, nie?
Jeszcze powiedzmy, ile twoja żona średnio kilometrów robi dziennie?
Różnie, bo to jest tak, że dziennie ma bardzo blisko do pracy, więc czasem robi 10, czasem robi 5, czasem robi 4.
Czyli nie potrzebujesz 1000 kilometrów zasięgu za co dzień, tak?
Nie potrzebuje 1000 kilometrów, tak. Natomiast u mnie jest inna sprawa. Ja mam samochód na LPG, więc każdy 100 kilometrów przejechany tym samochodem to przy spalaniu 10 litrów gazu na 100 kilometrów, no to mamy 30 zł. Wyłączę sobie telefon na chwilkę.
To wytniemy spokojnie.
Każde 100 km przejechane tym samochodem na gazie to jest 30 zł. No i tak troszkę mi głupio było, jak robiłem polisę ubezpieczeniową, którą miałem zaznaczoną na 20 tysięcy kilometrów rocznie i okazało się, że zrobiłem 50 tysięcy.
50 tysięcy rocznie autem spalinowym.
50 tysięcy zrobiłem autem 20-letnim, nie? Gdzie okazało się, że przejeździłem 15 tysięcy złotych na paliwo. Na sam gaz. To jest trochę sporo.
Czyli tak naprawdę można... No tylko teraz tak, autem będzie jeździła większość twoja żona, tak?
Żona i ja, no będziemy na zmianę jeździć, nie?
Na zmianę.
Zależy, gdzie ktoś pojedzie.
No ja już to widzę, jak będziesz jeździł na zmianę.
Ha.
Ja już wiem, ja też miałem w Lionie tak. Wiem, to wiem, że już masz stracony samochód, jak dajesz żonie kluczyki.
No może tak być. Zarejestrowałem na nią w końcu. <laughs>
Także tak jak widzicie, no generalnie, tak jak to mówią niektórzy, że a kupujesz auto elektryczne tam za te ileś tam tysięcy złotych, później kupujecie fotowoltaikę i mówicie, że jeździcie za darmo. No, ta fotowoltaika wcześniej czy później się zwróci. Tutaj u Piotrka w przypadku tak po 3 latach się ta fotowoltaika zwróciła, no i ona dalej działa i ona po prostu produkuje dalej prąd, a teraz będzie ładował auto elektryczne, które będzie jeździło tak naprawdę za darmo, można tak powiedzieć.
Tak, tak, będę jeździł za darmo.
Więc moim zdaniem nie jest to chyba głupi pomysł. Bardziej bym powiedział, że to jest lepszy pomysł, niż jeździć dalej cały czas na gazie, gdzie ta cena gazu nigdy nie wiadomo jaka jest, bo to skacze raz do góry, raz na dół, a tu będziesz wiedział zawsze, że ładujesz się za darmo, tak?
Znaczy, no powiem tak, no ten samochód był wzięty po to, że nigdzie, gdzie jeżdżę pracować, oprócz podstawowej pracy, gdzieś tam dodatkowo coś robię, na jakąś umowę zlecenie, to nigdzie nie było dalej niż do Raciborza. Do Raciborza miałem 125 km w jedną stronę, więc teraz pewnie bym wybrał to auto, bo jest gdzie się załadować po drodze, nie? Tam nie było żadnego problemu też. Natomiast no, nie spędzałem tam 5 minut, jak szedłem do pracy, tylko przeważnie 6, 7, 8 godzin, nie?
No to auto przeładujesz.
No tak, no to auto w zasadzie przy dobrej ładowarce godzina i jest gotowe do dalszej trasy, nie? Ale zawsze to jest tak, że nigdy nie jedziesz do zera, nie?
No tak, no to autem spalinowym też nigdy nie jeździsz do zera, tylko jak zaświeci się gdzieś rezerwa albo przed rezerwą, to już tankujesz, tak?
No nie.
Że nie jedziesz nigdy do zera, bo to no chyba, że komuś już faktycznie braknie, no to albo sobie, nie wiem, zapatrzy się czy coś. Nie mam już więcej pytań. Jak będziecie mieć jakiekolwiek pytania, to piszcie w komentarzach. Tutaj mam do Was też taką wielką prośbę. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w porównaniu z Zoe razem z Peugeotem Ionem.
Ze względu na to, że to jest bardzo podobna klasa samochodów, półka cenowa bym powiedział, że bardzo jest podobna i gabaryty samochodu są bardzo podobne. Zasięgowo te auta też bardzo są podobne, więc moim zdaniem warte jest uwagi zrobienie takiego testu porównawczego Peugeota Iona, tak zwanego trojaczka, razem z Zoe. Więc piszcie w komentarzach śmiało, co byście chcieli, żebyśmy przetestowali w porównaniu do tych dwóch samochodów. Mamy też zamiar tutaj z Piotrkiem jechać na Zakopane test, także wbijajcie po prostu łapeczki, jeśli chcecie taki test zobaczyć, Zakopane, przepraszam, nie Zakopane, tylko Gdańsk test, bo Zakopane test to pewnie zrobi Michał na Prąd po Polsce, ja mu tej roboty nie zabiorę. Na pewno pewnie pojedziemy na 100%, pojedziemy do Zakopanego też Lionem, jak i Zoe, bo chcieliśmy sprawdzić w ogóle od 100%, jak wyjedziemy z domu, czy tam z jakiegoś punktu w Krakowie i pojedziemy do Zakopanego, naładujemy się 100% i zobaczymy, jakie będzie zużycie w Zoe, bo to jest fajne, że on tutaj pokazuje Wam zużycie, ten samochód, no ale to Wam wszystko pokażemy w pytaniach, tutaj piszcie, co byście chcieli zobaczyć w jednym, jak i w drugim samochodzie. Będziemy po prostu to nagrywać pomalutku i będziecie wiedzieć, czy lepiej wziąć Zoe, czy wziąć lepiej Liona, czy w ogóle go nie brać ani jednego, bo to na przykład na auto nie będzie dla Was, bo na przykład potrzebujecie dużo większe. Więc piszcie w komentarzach śmiało, co po prostu potrzebujecie zobaczyć, jaką wiedzę potrzebujecie między tymi dwoma samochodami. Coś jeszcze, Piotrek, od Ciebie chcesz dodać?
No i jeszcze warto by było powiedzieć, że w zasadzie w Zoe występowały w tych początkowych wersjach dwa rodzaje silników, nie? Ja mam tu 5AM bodajże, silnik, tak, 80 chyba 6 koni, czy jakoś tak to jest, nie pamiętam dokładnie.
Właśnie, to już nie zapytaliśmy.
Ale to jest silnik początkowy, mówią, że to jest bardziej toporny silnik, pancerny i bezawaryjny, z tego co się orientowałem u użytkowników. No i to warto wiedzieć, że to jest tak. Jeśli chcemy, żeby to był nowszy silnik, który jest mniej energożerny niż ten, bo ten podobno więcej zużywa energii, no to musimy patrzeć po numerze VIN samochodu. Ósma literka, literka A to jest mój silnik, literka B to jest ten drugi silnik, chyba Boscha, ale nie jestem pewny.
Tak, to co wiem, to właśnie to Bosch, Niemcy produkowali te silniki z literką B, stąd jest właśnie B jako Bosch.
Tak. Tak.
A wcześniejsza, ta co ty masz tutaj, to po prostu to jest Renówki, silnik autorski i tak dalej, tak.
Tak.
Ale tutaj pamiętajcie też,
Co jest jeszcze ciekawe, tylko już nie pamiętam, która literka świadczy o modelu ładowarki pokładowej, bo zdarzają się wersje z 40 kWh ładowarką, czyli już wiemy, że taki samochód będzie się ładował w 30 minut i generalnie <clears throat> Może kiedyś będę próbował wymienić tą ładowarkę właśnie na 40.
może się szybciej ładować.
O ile się okaże, że tu jest 22, bo fizycznie ma być 22, ale wiadomo, co tu jest dokładnie. Nie testowałem jeszcze. Muszę to przetestować. Ładowałem się na ładowarce publicznej 22 kW i tyle energii mniej więcej szło, więc obstawiam, że taka jest ładowarka, ale
To pewnie stestujemy i oba auta. Podjedziemy sobie na ładowarkę mniej więcej rozładowanym w tym samym procentach i będziemy ładować po prostu auta.
no tak. Myślę, że na Orlenie, gdzie są 44, będzie można to sprawdzić, nie?
Także piszcie w komentarzach. Ja tutaj się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć. I po co było to oblewać? I po co? Teraz muszę wymyć, bo żona nie przyjmie brudnego skubana. Nie będę mył za bardzo, bo jeszcze lakier zejdzie. Może miała rację, że nie przyjęła. Kazała wymyć. No cóż. Co mi pozostało, jak tylko myć. I kluczyki zaraz oddać. Bo już będzie awantura.